Witam Was w odcinku, w którym porównam prędkości osiągane na kartach operatorów infrastrukturalnych takich jak Play Plus oraz operatorów wirtualnych takich jak Mobile Vikings i Light Mobile. Wszystkie karty to oferty w ofercie na kartę, a urządzenia wykorzystane do tego testu to Huawei 5G CP Pro 2, a także Huawei E5573 S320. Data wykonywania testów to 10 listopada 2022 roku pomiędzy godziną 10:30 a 12. Lokalizacja to Ustka, około 910 metrów od BTS-a. Warunki pogodowe to lekki deszcz, test przeprowadzony wewnątrz budynku, test jest poglądowy i subiektywny, nie może być podstawą do wyboru internetu, a także test został przeprowadzony za pomocą strony speedtest.net. Zapraszam tutaj do pierwszego porównania, jakim będzie porównanie LTE kategorii czwartej Playa with Mobile Vikings. I tutaj parametry przez chwilę się nam pojawiły i czekamy na wyniki pierwszych speed testów. Jak widzimy, na razie tutaj na prowadzenie wyszedł Mobile Vikings, ale jak widzimy, to się wszystko wyrównało. Prędkości są podobne, 25, 24, 25, 70 pobierania, więc naprawdę i tutaj wysłanie lepsze dla Playa. Jak widzimy tutaj Mobile Vikings wystartował szybciej, ale Play go dogania i jak widzimy, prędkość na drugim speed teście jest wyższa w przypadku Playa 24,07 do 18,34. Tutaj jeżeli chodzi o wysyłanie, to nadal Play jest wyżej. Trzeci speed test będzie korzystniejszy chyba dla Mobile Vikings, ale no tak jak widzimy tutaj Play 12,90, tutaj Mobile Vikings 24,31. Tutaj 16 prawie wysłania. I możemy sobie podsumować tutaj wyniki. I tak, średnia dla Playa LTE kategorii czwartej to 20,46 megabita na sekundę w przypadku pobierania i 14,4 w przypadku wysyłania. W przypadku Mobile Vikings średnia dla trzech testów to 22,78 pobierania i 9,45 wysyłania. Dobra, lecimy dalej. Teraz porównanie plusowskiego LTE kategorii czwartej do LTE lightowego. Widzimy, wystartowały nam testy tu, ale wiadomo, trzeba porównać, żeby zobaczyć, czy faktycznie będzie porówno. Pierwszy test na korzyść plusa 26,52 do 23,36. W przypadku pobierania 4,57 do 3,33. Tutaj drugi speed test również na korzyść dla plusa 23,06 14,31 i tutaj wysłanie 6,03 do 2,61.
Tutaj chyba w tym rankingu tutaj idą łeb w łeb, ale tutaj spadł Plus, a Light Mobile się utrzymał 21,77 do 34,22 dla Light Mobile. I wysyłanie tutaj mamy 3,72 do 3,88, średnie dla Plusa to jest 23,78 pobierania na 4,77 wysyłania, w przypadku Light Mobile 23,96 pobierania, 3,27 wysyłania, więc tu można powiedzieć, że różnic praktycznie żadnych nie ma, oprócz na korzyść wysyłania dla Plusa. Lecimy dalej. Tutaj LTE kategorii 19 Playa, Wiz, Mobile Vikings, ale nie mogę niestety dać tu wyników, tylko oświadczenie Wikingów, że oni mają taką samą priorytety dostępu zapewnione w umowie jak sieć Play. Niestety nie mogę dać tu wyników. Tutaj w przypadku Playa, w przypadku pierwszego testu mamy 80,66 na 8,93. Myślę, że w miarę dobry speed test, a później jeszcze dam Wam dla porównania 5G, ale niestety tylko u operatorów infrastrukturalnych, bo nie miałem dostępu na kartach operatorów wirtualnych do 5G. Tutaj drugi speed test 74, 73 na 7,63 dla Playa. Niestety tutaj nie mogę Wam pokazać, jest zablurowane. No niestety. Tutaj 85,55 trzeci speed test na będzie około 6, 6,17 i tutaj 80,31 w przypadku pobierania i 7,58 w przypadku wysyłania. Lecimy do następnego tutaj porównania. LTE kategorii 19 plus with Light Mobile i tutaj będzie bardzo ciekawie, bo takich wyników sam się nie spodziewałem. Jak widzimy, Light Mobile wychodzi na prowadzenie w przypadku LTE kategorii 19 i będzie to się niestety albo istety powtarzać. Bardzo dziwne jest to dla mnie, dlaczego tak, a nie inaczej. A testy w przypadku Plusa powtarzałem dwa razy. Jak możecie zobaczyć, 36,43 do 51,70 i wysłanie 2,25 do 3,25. Widzimy, sytuacja się znowu powtarza. Mamy 32,86 do 47,52 w przypadku pobierania i to ciągle na korzyść o dziwo Light Mobile. 47,52, 2,81, 2,46, a tutaj mamy wynik na poziomie 22,79 do 39,96. Zobaczcie, jakie to są duże różnice.
I tutaj mamy średnią na poziomie 30,73 megabita na sekundę w przypadku pobierania, tutaj 46,39. Nie wiem, czym jest to spowodowane, może być nowa karta, a może... No naprawdę nie jestem w stanie tego tutaj teraz przewidzieć, czym może być to spowodowane. Taka duża różnica, bo w przypadku wysyłania różnicy praktycznie nie ma, jest w granicach tego błędu pomiarowego, to nawet nie wspomnę. Ale mówię, że tutaj ta różnica jest dla mnie bardzo ciekawą różnicą, bo nie wiem, skąd ona się wzięła. I to nie tak, że w przypadku plusa nie powtarzałem testu. Powtarzałem, to jest drugi test plusa, bo pierwszy wyszedł jeszcze słabiej. Nie wiedzieć czego, karta Light Mobile u mnie. I drugi raz powtarzałem również Lighta i Light wyszedł dosłownie podobną średnią, miał chyba tam około pół megabita wyższą. Ale mówię, że no, byłem zaskoczony, dlaczego jest różnica. Teoretycznie powinno być albo równo, albo na korzyść tutaj plusa, a tutaj wyniki wyszły na korzyść Light Mobile. Możecie się ewentualnie tylko domyślać, co mogło być na rzeczy. Teraz bonusowo Play 5G 2100 MHz plus 2600 MHz, prawie kilometr od nadajnika te 910 metrów, więc co? Zobaczmy sobie, jak wyjdzie to porównanie już tak jako bonusowe. I mamy tu prawdziwy, no to jeszcze nie jest aż tak prawdziwy internet 5G, ale jak widzimy 20, jak widzimy 70,20 megabita na sekundę na 11,69 wysyłania. Tutaj mamy 102,89 pobieranie na 1,68 wysyłanie, 68,69 pobieranie na 121,66 w plusie. To jest taka różnica. Naprawdę tutaj akurat Play tutaj wysyłanie nadrabia, ale tutaj zobaczcie, jakie mamy prędkości w przypadku plusa. Tutaj te ostatnie testy to wyszły naprawdę łeb w łeb szli, ale tutaj no niestety widać tą słabość, te 15 MHz do 40 MHz szerokości pasma i tutaj mamy 76,54 do 90,19 i średnia w przypadku Playa wyszła 71,81 na 12,10 i 104,91 na 1,46. I chciałbym powiedzieć, że to są testy subiektywne, nie operatorzy, nie obrażajcie się, tutaj wszystko jest ok. Wiem, że tutaj jest maksymalnie 15 MHz pasma, a tutaj jest 40 MHz pasma, ale to też to pasmo jest, że tak powiem, mniej dostępne niż to, no bo wiadomo, tutaj zasięg jest dużo większy tego 2100 niż 2600. Ale prędkości są jak najbardziej akceptowalne. Jeżeli macie pytania dotyczące internetu mobilnego, światłowodu, wyboru oferty, też urządzenia, napiszcie w komentarzu, w wiadomości prywatnej Na maila tenodneta@gmail.com, wiadomości prywatnej na Facebooku, tenodneta, Instagramie tenodneta.pl lub Twitterze. Linki są oczywiście w opisie. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Cześć!